Jak weryfikować poprawność nadania znaczników kont księgowych dla JPK_KR_PD w Rewizorze GT? Rewizor GT został wyposażony w mechanizm automatycznej weryfikacji znaczników kont księgowych dla JPK_KR_PD na podstawie definicji sprawozdań finansowych. Aby go uruchomić, przejdź do modułu Plan kont i skorzystaj z opcji Nadaj, weryfikuj znaczniki. Kreator pozwala także uruchomić automatyczne nadawanie znaczników kont w oparciu o umiejscowienie w definicjach sprawozdań. Ta funkcjonalność omówiona została w innej wideoporadzie, do której link znajdziesz w opisie do tego filmu. Wybierz akcję weryfikacji poprawności. Przed uruchomieniem kreatora weryfikacji znaczników należy wybrać zakres kont. Warto rozważyć zawężenie ilości kont do zweryfikowania w przypadku bardzo dużych planów kont. Można zdecydować, czy weryfikacji podlegać będą wszystkie konta, opcja domyślna, czy tylko wybrane, np. bilansowe lub tylko wynikowe. Weryfikacja odbywa się w oparciu o definicję sprawozdań wskazanych w dolnej części okna. Jeśli zatem chcesz zweryfikować poprawność znaczników według innej definicji, wybierz ją z listy rozwijanej. Kliknij OK. Program analizuje poprawność nadanych znaczników w kontekście sprawozdań, a następnie wyświetla tylko te konta, dla których wystąpiły niezgodności. Po lewej stronie okna znajduje się lista kont, dla których program wykrył niezgodności znaczników z definicją sprawozdania. W kolumnach statusowych pojawiają się ikony ostrzeżeń. Najeżdżając na nie kursorem myszy, możesz zapoznać się z przyczynami niezgodności. Ostrzeżenie w kolumnie statusowej dla znacznika S1 oraz S2 oznacza błędnie przypisany znacznik lub brak przypisania. Ostrzeżenie może pojawić się także w kolumnie inne. Stanie się tak na przykład w sytuacji, gdy dla danego konta będą istniały więcej niż dwie definicje w sprawozdaniach. Należy wówczas zweryfikować poprawność definicji sprawozdań. Dokonaj analizy przypisania znaczników do problematycznych pozycji. Przyporządkowanie znacznika możesz zmienić, korzystając z podłużnych przycisków w środkowej części okna. Wystarczy, że zaznaczysz odpowiedni znacznik po prawej stronie, a następnie przypiszesz go jako znacznik BR1 lub BR2. W przypadku ostrzeżenia w kolumnie Inne do dodatkowej analizy możesz posłużyć się podglądem sprawozdania uruchamianym opcją Pokaż sprawozdanie. Ewentualnej poprawy definicji dokonasz oczywiście w module sprawozdania finansowe. Przycisk Zapisz i weryfikuj ponownie pozwala sprawdzić poprawność zmian znaczników kont księgowych wprowadzonych w kreatorze.